Witam, witam. Pewnie dla większości nie jest już z rana, ale ja dopiero się wyrobiłam na makijaż. <clears throat> Będę starała się dzisiaj szybciutko, bo się spieszę. Rano już była pielęgnacja, była maska rozświetlająca, były płatki pod oczy, jest już podkład nałożony i szybciutko odrobinkę transparentnym pudrem zmatowiona strefa T. Teraz baza na powieki. I będzie, tak jak zapowiedziałam, troszkę złota, troszkę zieleni. Dzisiaj fajnie, przynajmniej w tej chwili u mnie jest za oknem słoneczko. Ja mam takie miejsce, że jakoś tak nie bardzo do okna, więc tego tutaj nie widać. Ale, oj, nie wzięłam sobie jeszcze jednej rzeczy. Bardzo szybciutko, <laughs> na chwilkę zmienię. Taka jestem. Starałam się wszystko przygotować, a jednak nie wszystko sobie tutaj pod ręką <laughs> wzięłam. Ale nie każda z nas jest idealna. I zaczynamy. Mam już bazę. Muszę mieć takie troszeczkę <clears throat> lusterko też pod ręką. I teraz tak, dzisiaj konturowanie ciasteczkowe, oczywiście bazowy, taki kolorek złoty z zielenią na granatowej kredce. Zacznę może od konturowania. Coś się ciepło też chyba robi. Konturowanie, czyli brązerek, odrobinę pod kość, tak na brzegu, właściwie na zakończeniu, jak jest kość policzkowa. Tak zawsze mówię, żeby nie było też za nisko, bo chcemy ten policzek, czy to policzko podnieść troszkę, nadać mu delikatnie takiego rumieńca oraz rozświetlenia koło okolicy oczu. Można na kupidyna, żeby sobie usta też delikatnie powiększyć. I już jest to policzko inne, już ono inaczej wygląda. Drugą stronę rozcieramy i wszystko jak rozcieramy, to do góry. Zawsze sobie lepiej troszkę dołożyć niż za dużo nabrać, dlatego ja tyle razy tutaj nabieram, żeby po prostu na zamkniętym oku. Zawsze robię konturowanie na końcu, jak już jest oko, jak już wiadomo jak mocno, jak intensywnie oraz kiedy mam już korektor pod oczami, ale dzisiaj tak troszkę inaczej. Każda z nas ma swoje przyzwyczajenia. Konturówka wodoodporna, ponieważ zieleń, więc lubię bardzo zielony, a nie, przepraszam, nie konturówka, najpierw zrobimy bazowym ciasteczkowym, czyli taki matowy kolorek, jaśniutki. Dlaczego? Dlatego, tak jak zawsze mówię, powiekę mamy nie taką idealnie koloru idealnego, zawsze jest jakiś, nie wiem, pieprzyk, zaczerwienienie. Tutaj mamy na Powieka jest bardzo cieniutka, powieka ma bardzo cieniutką skórę, więc często ona może być zasiniona, bardziej u mnie taka bardziej jest jakby różowy kolor ma, też nie jest to na całej, tylko tak różnie. Pod brwią jest jaśniejsza, tutaj gdzie jest na powiece ruchomej jest troszeczkę bardziej zaróżowiona, więc ją sobie ujednolicamy, a też fajnie, to jest taki matowy, więc nam nic nie zrobi niefajnie. Nie wzięłam sobie lekkiego, może zrobię różem. Podniosę powiekę najpierw. Dla opadającej powieki robimy na otwartym oku, zaznaczamy sobie, jeżeli jest mocno opadająca na powiekę, mi tutaj bardziej opada z tej strony, ale chodzi o to, żeby ją było widać. Robimy znak i rozcieramy, żeby wizualnie była ta powieka podniesiona, a ostatecznie też oko będzie bardziej otwarte. Dzisiaj szybko mówię, szybko się maluję, ale chcę zdążyć jeszcze, nie wiem, dzisiaj przy sobocie, do której są apteki, bo się okazało, że coś jeszcze trzeba na szybko zakupić. Ale nie jest źle, troszkę plany sobie zmieniłam, więc dobrze, też dokładam. Też jest tak, że nie za pierwszym razem, na końcu możemy sobie jeszcze dołożyć, w zależności jakiej intensywność będziemy chcieli. Teraz wygląda troszkę takie białe te powieki, ale teraz nakładam konturówkę do oczu, troszkę 2/3 i tak 1/3, a nawet mniej pod powiekę dolną i rozcierać będę takim skośnym pędzelkiem, bo póki ona jest jeszcze na świeżo, to możemy ją rozetrzeć, można z niej zrobić cień, możemy zrobić taką jaskółeczkę, wszystko co chcemy. Natomiast jak już wyschnie za chwileczkę, to jest po prostu bardzo trwała, wodoodporna. I teraz na tą kredkę jeszcze daję do roztarcia właśnie trochę zieleni. Robię na granacie, bo lubię ten efekt taki przełamany. Potem można tej zieleni jeszcze sobie dodawać i na przykład rozcierać tą zieleń już takim pędzlem bardziej puchatym, żeby fajnie, fajnie to wyglądało. Wszystkie cienie, te ciemniejsze, dajemy z zewnętrza oka po to, żeby to oko podkreślić, ale też do góry, w zależności jaki mamy kształt oka, ciągniemy do góry, żeby je powiększyć, chyba że chcemy zrobić bardziej takie oko skośne. Ale ja akurat robię do góry. Któregoś z razu pokażę też, jak zrobić właśnie, żeby na Nie mam dużych oczu, ale generalnie jak się pomaluję, to mam bardziej takie okrągłe. Ale spróbuję, zobaczymy, jak to wygląda, jak pociągnę bardziej w skos. Makijaże możemy sobie robić różne. I dodam odrobinkę tego satynowego złota, żeby cośkolwiek tam jeszcze, chociaż ta zieleń też jest taka satynowa, nie za dużo daje, żeby o, tu w kąciku, żeby coś połyskiwało. Zobaczymy, jak to wyjdzie przy drugim, żeby było równo. Zrobię drugie, a później będę kończyć dalej. Jeszcze dolnej powieki nie zrobiłam z zielonym cieniem, więc zaraz też będę dokładać, ale chcę to robić jedno i drugie naraz, żeby to było równo. Coś mi tutaj się przyczepiło. Ok. Konturówką nie musimy jakoś tak specjalnie, idealnie czy precyzyjnie, tak jak mówię, dzisiaj się tak trochę spieszę, więc czas pras po prostu, chociaż jak się rozmawia, to i tak jest to dłużej niż jakbym się malowała sama, bo wtedy nie mówię i jest szybciej, nie? Ale skupiam się, żeby tylko zrobić ten makijaż. Natomiast, o, zobaczcie, można sobie ciągnąć w tą i zrobić bardziej takie oko kocie, ale ja to <clears throat> rozcieram, póki na świeżo kredeczka. I dokładam zieleni, żeby to było bardziej oczko takie właśnie w zieleń, do góry, czyli otwieram oko i jeżeli jest tutaj taka bardziej opadająca powieka, a u mnie jest właśnie z boku, opadają, ale jeżeli panie mają mocno na rzęsy aż takie powieki opadające, to wtedy robimy sobie znak tak, jak jest widoczne i na zamkniętym oku do tego miejsca właśnie makijaż. Żeby nie okazało się, że zrobiony jest makijaż, otwieramy oczy i makijażu nie ma, tylko jest on gdzieś tam zakryty, nie? Bo powieki nam zakryły. Przy okularach, jeżeli noszą panie okulary, czy dziewczyny, to robimy, można zrobić taki bardziej intensywniejszy, bo okular jakby zabiera troszkę koloru. Nie jest mocny, nie chcę mocny, bo jest ładne dzisiaj słoneczko, więc dokładam tego złota. Dokładam złota. Może nawet nie wzięłam sobie, ale kropelki mam takie złote też troszeczkę już zacznę na ciało robić. No to fajnie będzie przebijało. I teraz jest to złoto i zobaczymy, jak tutaj zrobię ten. Dobrze. Odrobinkę przy rzęsach, żeby je zagęścić optycznie. Troszkę dołożę jeszcze ciemniejszego. Można kredką lub cieniem dołożyć ciemniejszym.
Jeżeli ktoś lubi bardziej taki jasny, naturalny, to wystarczy to, co ja robię kolorami, to zrobić delikatnymi beżami lub nawet samym konturowaniem. Tak jak tutaj mamy na konturowanie, tak tutaj sobie konturowaniem też kiedyś pokazywałam, że tylko samą robiłam, <laughs> jakiś włos mi się zawieruszył, że samą robiłam z konturówką albo eyelinerem. I oczyszczam sobie pod oczami i rozświetlam delikatnie, perfekcyjnym korektorem. Ten korektor świetnie się sprawdza. Sprawdza się również bardzo dobrze. Mogłam wziąć sobie kopytko, ale zrobię paluszkiem. Można jakimś takim cienkim też pędzelkiem. Jakiś włos mi się tutaj zawieruszył, go czuję, a nie widzę. On bardzo, ten korektor też się sprawdza przy takich sińcach, jak są na przykład bardzo takie zasinione, głęboko osadzone oczy, to naprawdę on zniweluje wszelkie fioletowe żyłki, sińce pod oczami, nierówności, ale też i rozświetla. Rozświetla bardzo ładnie właśnie tutaj tą okolicę oka, a chodzi o to, żeby właśnie ona była taka świeża, no wygląda to wtedy ładnie, młodziej, tak radośnie, jak to, jeżeli w ogóle można powiedzieć, że makijaż wygląda radośnie, no to tak jest. I teraz, jeżeli mamy za mało konturowania, to go dodajemy do tego, co tutaj widać. Można jeszcze, tak jak mówię, tutaj sobie jakoś tak zblendować, dołożyć więcej złotego, żeby się bardziej ten makijaż w słońcu mienił. Tak fajnie. No i oczywiście tuszuję rzęsy, pogrubiam, zwiększam objętość, czyli to, co lubię. Moje rzęsy jasne bardzo, może nie jakieś białe, ale jednak jasne, nie widać ich tak naprawdę, trzeba się przyjrzeć. I one w dodatku nie są ani długie, ani gęste, więc mam takie pewnie jak większość kobiet, bo no są osoby, które mają takie piękne rzęsy z natury lub ciemnoprawy. Ja oprawy mam jasne i już tak jak widać, ja lubię kilka razy sobie wytuszować, ponieważ ten tusz nie tylko nadaje 200% objętości, ale też delikatnie wydłuża. Co więcej, pielęgnuje rzęsy, więc no i nie skleja, nie robi takie ładnie rozczesuje, nie robi takiego jakiegoś sztucznego, że Że na przykład drugi czy trzeci raz, jak się pociągnie szczoteczką, to on ładnie pozostawia rozczesane. I zobaczcie, już te rzęsy są widoczne, odrobinkę na dole. Ja tak muszę się schylić, bo nie chcę jakoś tam drugą ręką czy do lusterka. No niestety tak gdzieś do telefonu widzę, ale jakoś tak inaczej. O, i już jest to oko jedno, słuchajcie, bardzo ładnie wytuszowane. Każda z pań, która lubi mieć takie rzęsy rzeczywiście, czy to dobrze powiedzieć, masywne, no widoczne, przede wszystkim widoczne, bo są oczywiście takie gusta, że rzęski odrobinkę takie tylko żeby zaznaczyć delikatnie, ale powiem szczerze tak, jeżeli mamy makijaż kolorowy, czyli jeżeli dajemy cienie, to bardzo dobrze wygląda właśnie tusz taki, który robi tak, no robi duże te rzęsy, duże, takie objętością, długie, bo one wtedy widać, one są wtedy widoczne, jak ja mówię po polsku. One wtedy są widoczne, natomiast przy makijażu takim bardzo subtelnym, delikatnym, że tylko błyszczyk, troszkę korektora, czy podkładu, czy kremu CC i same tuszowanie, to one można, i jeżeli mamy jeszcze ładne rzęsy z natury, no to oczywiście są też tusze, które tylko delikatnie wydłużają albo po prostu zaznaczają. Przy tych lewych rzęsach muszę się troszkę pobawić, bo one są jeszcze inne. Każde, nie wiem, czy tak macie, że jedno oko jest jakoś tak inaczej obdarowane w rzęsy, troszkę inny kształt, delikatnie inny, wiadomo, nie? Ale przynajmniej tęczówka jest taka sama, bo <laughs> chociaż też by mi to jakoś nie przeszkadzało. Zdarza się, że ktoś ma nawet inny kolor tęczówki, bo nie jesteśmy takie bardzo mocno symetryczne. No i oczywiście dolne rzęsy, odrobinkę tutaj. Ja mam taką jasną urodę, bardziej taką słowiańską, w sensie jasna, jasna skóra, jasna, jasna karnacja, jasne oczy, piegi, więc nie wiem, czy piegi są słowiańskie, ale jednak, no nie wiem, coś mam <laughs> cały czas tutaj mi tak łaskocze, jakby włos, ale ja nie widzę tutaj żadnego włosa, cały czas mi łaskocze. Okej, no i teraz tak, jakie usta do tego? Tak naprawdę, jak dodałam rzęsy, to ten makijaż wcale nie jest jakiś intensywny i niby zieleń, niby złoto, ale słuchajcie, zobaczcie, jeszcze sobie taką kuleczką rozetrę tutaj te granice, żeby one były. Oczywiście ja się tak normalnie na co dzień nie bawię, bo to tak tylko pokazuję, jakby się coś Wam nie udało, bo generalnie już dawno powinnam skończyć makijaż. I szybciutko, która szmineczka. Może dzisiaj na delikatnie bardzo, ale zrobię sobie, jeżeli mam To może zrobię sobie delikatnym, ale pędzelkiem, czyli tą, tylko będę nabierać pędzelkiem. I zobaczymy, jak to pędzelkiem jest o tyle, że fajnie rysujemy sobie, jeżeli nie używamy konturówki, to ładnie ten kontur sobie można, o, nie? Czyli tak jak kontur sobie czy niżej, czy wyżej, do końca, o, nawet sobie przedłużę tak bardziej jakby poza granicę, po to, żeby te usta pokazać, że one można nawet bez konturówki też delikatnie powiększyć. Zobaczcie. Jakby tą granicę. Jeżeli mamy taki pędzelek, o, robimy i uzupełniamy środek. No i zobaczcie, no chciał, nie chciał, jest to widoczne. Uzupełnię środek i zobaczycie, jak to wygląda. Nie? Czyli już jednak widać, bo to, co robimy, fajnie by było na konturówce, ale bez konturówki pokazuję, że też jest opcja, bo nie wszystkie panie lubią, nie wszystkie panie już mają konturówkę. Aktualnie coś troszeczkę braki w konturówkach. Dużo pań sobie zakupiło właśnie i czekamy. Bardzo fajne są właśnie, też wodoodporne. No, na konturówce makijaż się ust bardzo długo trzyma. Ok, i jeżeli w międzyczasie się okazało, że na przykład, patrzę, gdzie tutaj mam zakręt, ale nic, jakiś sebum nam wyszło w międzyczasie, czy się gorąco zrobiło, to oczywiście nie wzięłam sobie ze sobą transparentnego pudru, ale pokażę troszkę pędzel puchaty, delikatnie troszkę pudru, ale ja jeszcze na przykład tak jak w ciągu dnia i zaczynają się ciepłe dni robić, to używam, teraz zrobiłam pudrę, to używam takich chusteczek absorbujących sebum. Nie wiem, czy teraz będzie widać, bo zrobiłam na świeżo makijaż i przetarłam jeszcze właśnie pędzlem, ale troszkę się ciepło zrobiło i pokażę Wam raz dziennie, czy w zależności, czy gdzieś na imprezę, czy nie chcemy. I zobaczcie, jest zmatowienie momentalnie, a całe sebum zostało jednak przy makijażu, czyli ja mówię, nie otwarłam okna, a się ciepło zrobiło, to sebum zbiera chusteczka, a makijaż zostaje idealny. Dzisiaj tak na szybko, bo już muszę lecieć do sklepu. Nie wiem, tak delikatnie, troszkę podkreślone oko, tak jak lubię. I do zobaczenia. Może jeszcze jakaś rolka post będzie. Pozdrawiam serdecznie. Piszcie w komentarzach, jeżeli się podobało. Gdyby dzisiaj szmineczka ta malina, delikatna, ale pędzelkiem robiona. Piszcie, jakby się coś spodobały, kosmetyki, czy paletka, pytajcie, jakie cienie, jakie konturowanie. Wszystkie kosmetyki są też dostępne u mnie, więc zapraszam. Pozdrawiam, miłej soboty.